Hej, hej, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mierzymy sukienki, druga część, bo były prośby o to, także jeśli jeszcze nie widziałyście pierwszej części, to zostawię Wam link w opisie. Także tak, zaczynamy. Wyprostowałam dzisiaj włosy i nie pada. Słuchajcie, sukces, bo ja mam takie szczęście, albo nie, najlepiej jak wyjdę od fryzjerki, gdzie mam przepięknie wyprostowane włosy i potem zaczyna padać. No, także tak, zaczynamy. Jeszcze jestem za wcześnie, jeszcze sklepy są zamknięte. Ale tak, dzisiaj zaczniemy sobie od Kosa. W Kosie niedługo ruszają wyprzedaże i naprawdę warto czekać yy, właśnie na te rabaty. Bardzo często jest tak, że one od razu są po prostu pięćdziesiąt procent taniej. Jak na przykład w zeszłym roku też kupiłam taką przepiękną sukienkę koszulową, yy, białą, lnianą, właśnie za połowę ceny. Także tak, zrobimy przegląd, to już będziecie wiedziały, yy, no może Wam się coś spodobało, to będziecie wiedziały, na co warto tam yy, zwrócić uwagę. Już jestem tutaj w Kosie. Mamy piękną sukienkę w taką w paski, um, brązowo-białą, to sobie przymierzymy. Coś taki styl jak w poprzednim odcinku też mierzyłam. Um, jaka tutaj? Ja oczywiście wszystko tam podlinkuję. czterysta pięćdziesiąt złotych. I kolejna tutaj taka czarna, bawełniana. Ona bardzo ładnie ma takie szersze ramionczka, więc e, będzie dobra do pracy i na to narzucić jakąś cienką marynarkę, jeśli potrzebujecie. Także um, te sobie zmierzymy. Chyba wezmę M-kę, bo ona taka dosyć szeroka. Tutaj też mamy taką szarą lnianą. Mm. O, ta jest też przepiękna, bawełniana. I tutaj mamy mieszankę faktur, bo tutaj jest taka popelina i bardzo ładnie wykończona. A tutaj taka bawełna, wiecie. Taka, no już taka zwykła bawełna. Tutaj też taki fason. Gotowa sukienka w paski, brązowo-beżowa. Tą też przymierzę, bo bardzo ładna. Tutaj taka masełkowa, wykończona jak taka bombka. Śliczna jest. Mamy tutaj też taką zieloną, coś takiego lniana. Lniana też maxi. Taka bardzo cieniutka, z takim dekoltem okrągłym. I tutaj taki mocno pomarańczowo, bardzo ładna to jest lniana. Mam czterysta pięćdziesiąt złotych. Może te przymierzę. Tutaj też ta z popeliną jest w czarnym kolorze. I lniana w takim miętowym. Taka sama jak była tam wcześniej czarna. Tutaj tak przepiękna ta jest, taka wykończona marszczeniem. Coś takiego.
Coś takiego tutaj, taka brązowa, w ciepłym odcieniu bardzo. I tutaj taka sukienka koszulowa. O, ta jest przepiękna. Ja uwielbiam takie właśnie koszulowe sukienki. Ta na pewno się też nada um, do pracy. Chyba te przymierzy. Tutaj jeszcze są takie, o, coś takiego krótszego, pomarańczowe. W ogóle bardzo dużo sukienek jest teraz w kosie tutaj. Tutaj mamy taką krótszą, brązową. I taka pomarańczowa, też bawełniana, dłuższa. O, a jeśli nie lubicie białych, to tutaj jest taka granatowa, bardzo ładny kot, o, w ogóle ten odcień granatu. Tutaj też taka lniana. Lniana wiązana przy dekolcie. Nie, macie naprawdę spory wybór tutaj sukienek. To taka też bawełniana z takim taliowaniem tutaj przez te szycia. No, coś takiego. To nie za bardzo. O, tu ja bardzo lubię takie sukienki. Takie wiązane na szyi. Tutaj też takie bawełniane, długie. Mm. Tutaj też w brązie. Sukienka na ramionczkach. Śliczne są. W jakiej cenie tutaj mamy? trzysta siedemdziesiąt pięć, taka maxi. Te wzięłam do zmierzenia. Jest jeszcze taka w czekoladowym kolorze. Tak jak była tam miętowa. O, to jest jeszcze taka właśnie czekoladowa. I w ogóle w tym stylu są też takie topy. Tutaj mamy zestaw z spódnicą. Prześliczne są naprawdę. Top um, trzysta dwadzieścia pięć. O, i jeszcze taki beżowy. I pierwsza ta koszulowa. Ona ma też tutaj taki pasek. Yy, prześwituje, więc tutaj beżowa bardziej bielizna. Ale bardzo ładna jest. No do pracy idealna. Tutaj mamy ten rękawek przepiękny. Jeszcze jest wersja y, granatowa. I tył dłuższy. Przepiękna. I tutaj ta taka bawełniana, taka tkanina, wiecie, jak t-shirt. Z rozcięciami po boku. Y, tutaj mierzę rozmiar M. Świetna jest. Taka, wiecie, taka sportowa sukienka na co dzień. Bardzo ładna. Ze sportowymi butami, z klapkami.
No tu, ale to...
Ta jest przepiękna. I właśnie jeśli możecie mieć do pracy odsłonięte ramiona, cudowna. No i wiecie, też na co dzień, na wakacje bardzo ładnie leży i jest przewygodna. Bawełniana. Y, tutaj ma kieszenie. Bardzo miły w ogóle ten materiał, wiecie, taki miły <laughs> w dotyku.
No.
No, ta przepiękna. I mierzy tutaj M-kę. Nie no to to jest taka mocna czerwień. Nie wiem, jak to tu w kamerze wyjdzie.
Cudo. Tutaj mamy czterdzieści dwa. I ta pomarańczowa. Boska jest. Tutaj muszę sobie bardziej, bo tu wiecie, ten sznurek tam, on jakby ciągnie te ramionczka, więc tutaj musiałabym mieć mocniej. I bardzo komfortowa. Ona tak w ogóle płynie też, lniana. Na wakacje idealna, naprawdę. Ostatnia. Też ona jest podobna do tej z Zary, którą mierzyłam w poprzednim odcinku, że też tutaj jest, wiecie, taka, taka gumka, marszczenia, która właśnie robi talię. I też tymi sznureczkami sobie tutaj podciągamy ramionczka. Ja tutaj mierzę czterdzieści dwa. Tutaj z tej pomarańczowej też były czterdzieści dwa. I z czerwonej tak samo. Taka dłuższa też ma kieszenie. Bardzo komfortowa. Dajcie znać w komentarzu, która sukienka z Kosa spodobała Wam się najbardziej. Ja przed chwilą weszłam do Stradivariusa, ale nic ciekawego. Tam już się szykują też do wyprzedaży, więc yy, no mam nadzieję, że jak jeszcze będę robiła przeglądy wyprzedaży, to, to tam coś przymierzę, bo naprawdę mają bardzo fajne kolekcje ostatnio, z tym, że mają bardzo ładną selekcję takich topów. Mm, właśnie do letniej stylizacji z lnianymi spodniami, wiecie, coś takiego, takie szydełkowe topy, ażurowe. No ja nie wiem, w H i M i w Reserve nic takiego, wiecie, takiego wow, żeby zmierzyć i tutaj polecić. No ale nie poddaję się, <laughs> idziemy dalej. Zobaczę jeszcze, co jest w Mango, bo przymierzam jakieś inne, jeśli coś tam znajdę. No i oczywiście na koniec będzie Zara. A jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to zachęcam do zostawienia suba, żeby nie przegapić um, kolejnych odcinków z tej serii. Za to wiecie, na przykład w H i M online, no to naprawdę są takie rzeczy do wyboru, naprawdę wow, zwłaszcza z tej kolekcji Studio, gdzie te dropy się co jakiś czas pojawiają. Były dwa i naprawdę no z te, tą serią warto się na pewno zainteresować. Także tak. No ale tak jak wspomniałam, te wszystkie przeglądy takie online, no to zapraszam na Instagrama. I jeszcze szybki outfit check. Moja torba, która mieści cały sprzęt. Koszula lniana z Zary, ale ona już ma kilka lat, może z cztery lata i nic się z nią nie dzieje, jest cudowna. Spodnie Urban Outfitters w Elektrowni Powiśle w Warszawie jest sklep stacjonarny, możecie sobie tam poprzymierzać, jeśli jesteście z Warszawy. I buty chodaki z Reserved, takie zamszowe, bardzo, bardzo wygodne. Ja je kupiłam za około tam sto sześćdziesiąt złotych, jak były, był jakiś tam rabat, jakoś to chyba w maju kupowałam. A Mango już tutaj całe w wyprzedażach. Kolejki do przymierzalni, praktycznie cały tutaj już sklep. Wszystko absolutnie jest, no płaszcze, kurtki, bermudy, wszystko, wszystko, ale są też rzeczy jeszcze z nowych kolekcji. I taką panterę dorwałam, maxi. Przymierzymy, ale coś jeszcze zobaczę, czy coś na wyprzedaży jest um, ładnego.
Tutaj słuchajcie, cudo na przykład na wesele, bo czarna sukienka oczywiście może być, jeśli nie ma tam jakiegoś dress code'u. Mm, przepiękna, w stu procentach wiskozowa, więc yy, przymierzę. Tutaj też nowe kolekcje, bardziej takie eleganckie, biało-czarne rzeczy, lniane. Tutaj przepiękny zestaw, o, spódnica z topem. Tutaj taka biała sukienka. Przymierzę chyba tę. Tutaj wzięłam taką fuksjową z wycięciem i asymetrycznym dekoltem. O, tutaj widzicie wszystko. Tutaj to już wyprzedaże. I już w mango. Tutaj mamy taką białą sukienkę przewiewną, też na dole um, taka ala bombka. Znaczy nie ala, <laughs> tylko po prostu bombka. Też jeśli nie musicie zakładać niczego na ramiona, no to um, do pracy się nada. Tutaj ma kieszenie. Bardzo wygodna. Wiecie, taka tutaj efekt daje mm, taliowania. I z tyłu na zamek. Zobaczcie to. Jakie to jest cudowne. To, to, jak, jeśli jesteście szczuplejsze w biuście, ja mam tutaj sto dwa centymetry, bo tutaj ona jest tylko do L-ki niestety, sto procent wiskoza i się nie dopnę. Jest, ja mam metr sześćdziesiąt cztery, jest za długo, <laughs> dużo za dużo, ale jak jesteście wyższe i szczuplejsze tutaj, to kurczę. To to jest suknia na jakąś okazję, yy, wiecie, no na wesele też, jeśli, jeśli yy, macie ochotę założyć czarną sukienkę oczywiście. E, no nie, no to jest po prostu magia, nie? I przepięknie się układa. No jest wiskozowa, taki lejący materiał. Wspaniała. Także jeśli macie, nie wiem, metr osiemdziesiąt albo no, chcecie skrócić po prostu tam o tę jedną falbanę, mm, przerobić ją trochę, no to wow. I jeśli nie lubicie na jakąś okazję koloru czarnego, albo w ogóle też ona może być na co dzień, moim zdaniem, z jakimiś klapeczkami na wakacje to też. Ehm, piękny ten dekolt, taki asymetryczny i ta falbanka. Tutaj mamy takie delikatne wycięcie. Przepięknie się układa sukienka, ma też tutaj kieszenie. No i ten kolor. Przepiękna i bardzo wygodna. Ja mam tutaj rozmiar L, M K. Tu by była M K dobra, ale tutaj by mnie, wiecie, cisnęła tutaj w dekolcie. Cudowna jest. Dajcie znać w komentarzu, która wam się spodobała najbardziej do, do tej pory.
I tutaj taki mały przerywnik. Mój najnowszy ebook, taki krótki z dziesięcioma stylizacjami letnimi, jest już dostępny. Znajdziecie w nim właśnie dziesięć stylizacji, wszystko podlinkowane, do tego selekcję trzydziestu dodatków, dziesięć propozycji strojów kąpielowych i listę dziesięciu polskich marek, w których warto właśnie zakupić stroje kąpielowe. Te stylizacje mogą Wam służyć oczywiście jako inspiracja, możecie zakupić w całości, ale najważniejsze to najpierw zróbcie sobie przegląd szafy, sprawdźcie, czego Wam brakuje i na bazie tych stylizacji, które tam właśnie podałam, na bazie tych propozycji możecie stworzyć coś z rzeczy, które już macie, a jeżeli nie, to dokupić sobie jakiś element, próbować nowych trendów. Także taki ebook to jest to właśnie idealny sposób, żeby zaoszczędzić czas, służy jako taka baza pomysłów na stylizację. Link do e-booka znajdziecie w opisie i do końca czerwca jest w niższej cenie, także zachęcam do skorzystania. Na cudowne na okazję, na jakieś, wiecie, impreza w ogrodzie, coś takiego. Jedyne co, ja tutaj mierzę M-kę. Powinna mieć L-kę, bo tutaj mamy taką obniżoną talię, która powinna trochę tutaj się tak, wiecie, ona powinna być tutaj dłuższa, opadać tak na biodra, a ona tutaj mi się podnosi i, i przez co się to tutaj tak robi, widzicie to, nie? Że ten materiał się tutaj tak zbiera. I na mnie trochę za długa, albo musiała mieć wyższe obcasy, albo sobie ją delikatnie tam skrócić. I generalnie możemy sobie też nie wiązać tego na szyi, tylko sobie tutaj tak ukryć ten sznureczek um, i mieć taki, wiecie, dekolt po prostu, taka, taki, no, bez tego sznurka <laughs> po prostu. I tak cudowna jest. I trochę tutaj prześwituje. Więc no, beżowe sobie możecie też takie szorciki trochę za... Znaczy no, jak ona tu by była dłuższa, o, to byłoby... Nie byłoby tego problemu, wiecie. O, no tylko tutaj bym musiała mieć M-kę, bo tak to tutaj trochę za ciasno. No, także tak, cudo, naprawdę przepiękne te sukienki e, na okazję akurat. No ale to wiecie, to też są takie właśnie sukienki na okazję, które wykorzystacie też później do innych styli-, stylówek i, i nie ma tutaj żadnego problemu. Staramy się oczywiście nie kupować takich rzeczy tylko na jedną okazję. Jestem teraz w Zarze, zobaczymy co tutaj. Widzę kolejka na pół sklepu. To przymierzalni. Zapomniałam, że dzisiaj jest, wiecie, ten długi weekend i, i tak to niestety wygląda. Ale dobra, lecę. Lecimy, lecimy dalej. Dajcie koniecznie znać, co w kolejnym odcinku. Może zrobię jeszcze taki, że na przykład, wiecie, nowości w H i M i tam pomierzę po prostu shorty, tak wiecie, taki miszmasz, wszystko naraz, a nie, nie dzielone tak na kategorie. Dajcie znać, jak, jak wolicie. Nowość. Ona jest sześćdziesiąt jeden procent bawełny. Taka bardziej, wiecie, elegancka. Co tutaj? Mm, to taka ładna na kostium kąpielowy na przykład, jako taka sukienko narzutka. Um, bawełna wiskoza. No. Świetna.
Tutaj też taka maxi z haftami, bardzo ładna. Co tutaj mamy? Wiskozę. Potrze- Aha, podszewka poliestrowa. Ale tutaj wiecie co? A tutaj nie ma tej podszewki, ona jest tylko tak tutaj gdzieś. Także jest jak najbardziej okej. Okay. Mm. Tę torebkę ostatnio polecałam na Instagramie, jest przepiękna. O, może, o, padła. Ta, ta kamera nie ogarnia mnie jeszcze. Ta jest przepiękna na wakacje. Szydełkowa. Mamy do rozmiaru L. czterdzieści sześć procent bawełny. Na wieczór. Ale wow. Sukienka cekinowa. Na wesele. Taka mini. No poliestrowa wiadomo, ale no bosko to wygląda. Ale największa jest L. Dzień drugi poszukiwań sukienek. Wczoraj no niestety też w tej Zarze nic tam takiego nowego nie było, więc stwierdziłam, że sobie podzielę te nagrywki na dwa dni. No i dzisiaj będzie druga część. Jestem w innej galerii handlowej, także zobaczę. Tu też jest Zara. Idziemy do Zary, zobaczymy co, co tutaj. Jeszcze pokażę moją stylówkę dzisiejszą. O. Koszula też, wszystko jest stare. Koszula Reserved, spodnie lniane Stradivarius. Bardzo wygodne. O, w Zarze też tutaj to, co wczoraj pokazywałam. O, bardzo, bardzo ładna koszula też. Sporo nowości takich. Mam nadzieję, że będą sukienki też ładne. Coś takiego. To też było ostatnio. Ale nie mierzyłam. To taka ładna na, na okazję. Tylko często na przykład u mnie tutaj, jak jest taki zamek po boku, albo się nie dopinam, albo potem tutaj się jakoś tak dziwnie układa, więc, więc nie, nie rezygnuję z takich. Tutaj mamy takie z modalu, dwie wersje. Szara, chociaż może wyglądać na czarną w kamerze, nie wiem jak to wyjdzie. I brązowa. Ta jest bardzo ładna lniana, chyba też wiskoza będzie w składzie, coś tak mi się wydaje, tak. Mieszanka lnu i wiskozy do X X L. Yy, tylko że niestety no tutaj zostały same eski, ale świ-, yy, śliczna jest do pracy na przykład. I tutaj o taka łączona popelina z prążkowaną bawełną.
Także przymierzę sto czterdzieści dziewięć. Tutaj jest taka przepiękna bawełniana, też taka wiązana na szyi, jak wczoraj ta z kosa. Wzięłam do mierzenia, bo jest akurat, do, ona jest do X X L, wzięłam X L-kę. Zobaczymy, jak będzie leżała. Jeszcze jest taka jeansowa, ale ta jest o wiele bardziej, wiecie, taka wow, spektakularna. Ale pustki w Zarze, tak to można robić te zakupy. Bawełniana jest prześliczna, tutaj też mamy kieszenie i takie delikatne rozcięcie po boku. Bardzo ładnie się układa. Ja mam tutaj M-kę i wszystko ładnie trzyma. Jeśli lubicie podkreślić talię, to tutaj też e, mamy tę gumkę w pasie. Bardzo ładna. No i to też taka właśnie propozycja do pracy, jeśli możecie odsłaniać e, ramiona. Bardzo ładna. A to jest ta taka ala jeansowa. Ona jest w stu procentach z liocelu. E, przepiękny tutaj w ogóle ten dekolt, bardzo mi się to podoba. E, jedyne co tutaj mi mm, odstaje, też mam za dużo tutaj materiału e, z tyłu, no i te plecy są mocno wycięte. Będzie Wam pasować. Na wakacje to naprawdę przepiękne jest i wiecie, bardzo taki komfortowy materiał. Tutaj w ogóle dół przepięknie się układa. Wyszłam jeszcze do Reserved, żeby zobaczyć, co tutaj jest. Czy może w tym sklepie akurat jest inna, inny wybór. O, tutaj już widzę ładną też taką szmizjerkę, bo prosiłyście o takie propozycje do pracy. No to tutaj mamy taką kolor ceglany bardziej. Yy, masełkowa. I jeszcze tutaj mamy kaki. Także zaraz znajdę rozmiar i, i przymierzymy. Jeszcze są takie lniane, wakacyjne, takie trapezowe. Ta w panterkę jest bardzo ładna. I też lniana, kaki, um, pomarańczowa i żółta. Tutaj też z nowości są takie torby. Bardzo ładne, właśnie letnie. Do stylówek to od razu wam tutaj pokażę. I takie mniejsze. Ta jest ładna taka e, crossbody. Ręcznie robiona. I tutaj ta w panterkę to jest len i wiskoza. Bardzo ładnie leży i wiecie, taka też y, tutaj dużo miejsca, komfortowa. Taka na wakacje narzucić. Bardzo ładna. No i tamte kolory też są ok. Ładnie zrobiona. Z tyłu jest jeszcze tam zamek. Taka zabudowana. No taka typowa, wiecie, sukienka w literę A. Ale ta panterka na wakacje, do tego wiecie, słomiany koszyk, e, jakiś kapelusz i, i stylówka gotowa tak naprawdę. I tu też jeszcze taka jedna propozycja do pracy właśnie lniana. Tutaj taki ścięty rękawek na guziczki i pasek. Tutaj mam X L, a rozmiarówka jest ogólnie do X X L.
I to tyle, jeśli chodzi o drugą część sukienek. Mam nadzieję, że udało Wam się znaleźć taki model, który spełnia Wasze oczekiwania. Także tak, widzimy się w kolejnym odcinku. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie zachęcam do zostawienia suba, żeby nie przegapić kolejnych filmów z tej serii. Dajcie znać, co chcecie dalej zobaczyć na tym kanale. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!